Weźmy go, proszę.
Z moją alergią zapomnij.
Co jej jest?
Ma trzynaście lat. Czaisz?
Od teraz to jest twój telefon. Założyłem ci fejkowe konta. Korzystaj tylko z Wi-Fi. I tylko z tą łapką.
Franka uciekła z domu! Z psem! Założymy ci kanał! Prosimy o lajki, subskrypcje.
Znajdziecie tego psa.
To straszne, być takim psem, którego nikt nie kocha.
Nie ruszaj się!
Uciekaj! Sprytek ma chorą łapkę i potrzebuje bardzo drogiej operacji.
Co ty sobie myślałaś, że co? Będziesz miała psa, a my się nie kapniemy?
Piątka?
Tak.
Zgoda.
Wreszcie zrobiłem coś pożytecznego.
Nie słuchamy rodziców. Uh, uh, uh.